Ulubiona biblioteka egzorcystów? Nodemon. Albo Nodemon. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj mam dla Was bardzo, bardzo fajny temat. Zresztą bardzo często on się pojawia gdzieś tam w komentarzach, ludzie o niego pytają, więc stwierdziłem, że w końcu muszę o nim opowiedzieć. Ale jaki to temat, to na razie tajemnica. Chociaż pewnie już widzieliście tytuł tego odcinka. Dobra, ale udajmy, że jest to tajemnica, bo muszę lecieć na spacer z Fawą, więc po drodze opowiem Wam, co dla Was przygotowałem. Fawa? Idziemy na spacerek? Co? Idziemy na spacerek? O ty! To co? Idziemy? Dobra, więc w tym odcinku stwierdziłem, że trzeba w końcu odpowiedzieć na pytanie, jak to jest z tym Bootstrapem. Ale stwierdziłem też, że rozszerzę tę kategorię do tych wszystkich U I frameworków, takich jak Bulma, jak Bootstrap, jak Material, yy, jak Foundation i jeszcze trochę innych, które gdzieś tam yy, często się przewijają w rozmowach. Gdzieś tam w dyskusji często się słyszy głosy z różnych stron i takie bardzo skrajne często, że nie wiem, że Bootstrap to jest lenistwo, że nie warto go używać, bo on zmienia całą sieć i wszystko wygląda tak samo, że osoby, które używają Bootstrapa, tak naprawdę nie wiedzą, jak działa C S S. I moim zdaniem takie popadanie w skrajności zawsze prowadzi do tego, że po prostu ta cała dyskusja staje się bez sensu i wszystko ma swoje dobre i złe strony. Bootstrap jest tylko narzędziem i ja zawsze podkreślam, że podejście emocjonalne do narzędzi jest irracjonalne z tego powodu, że to jest tylko i wyłącznie narzędzie, jest jakby zjawiskiem obiektywnym, które można traktować w taki sposób, że albo je wykorzystujemy do roboty w mądry sposób i wiemy, jak je wykorzystać, albo po prostu nie wiemy, co robimy i używamy go bezmyślnie. I to właśnie ta postawa jest tutaj jakby destrukcyjna i niefajna, a nie samo narzędzie, bo Bootstrap u swoich założeń jest naprawdę spoko moim zdaniem. I podczas tego krótkiego spaceru stwierdziłem, że właśnie opowiem trochę o tym, kiedy go używać, kiedy go nie używać. Znaczy moim zdaniem oczywiście to nie jest żadna wyrocznia, co ja teraz mówię. Możecie się ze mną jak zwykle absolutnie nie zgodzić i jestem jakby otwarty na wszelkiego rodzaju dyskusje, co zresztą po ostatnim odcinku o jQuery fajnie wyszło, bo wiele osób napisało bardzo fajne, konstruktywne komentarze, które po prostu y, przerodziły się w ciekawą dyskusję, więc zachęcam do tego jak najbardziej. Y, ta platforma, którą jest ten vlog, jest jakby otwarta na wszelkiego rodzaju myśli, byleby było kulturalnie. Więc zacznijmy sobie w ogóle od tego, dlaczego powstał Bootstrap i dlaczego powstały te wszystkie inne frameworki U I, które pomagają nam w pracy albo przeszkadzają, to zależy, kiedy je wykorzystujemy. Powstały głównie dlatego, żeby po prostu szybko prototypować, żeby szybko tworzyć jakieś strony. Ich konstrukcja Ma na celu przyspieszenie właśnie tworzenia tych elementów interfejsu, które są powtarzalne, takie jak modale, jak tooltipy, jak jakieś tam karty, jak taby, elementy nawigacji, headery, hero i tak dalej. Więc to te biblioteki robią naprawdę spoko. Minusem jest tutaj to, że jeśli musimy coś zrobić super customowo, to często ten wysiłek poświęcony na stworzenie czegoś, yy, customizując jakby te wartości Bootstrapa czy Bulmy, jest większy niż jakbyśmy sobie stworzyli to od zera, po prostu pisząc czysty C S S, czy tam, no nie wiem, Sass, no już nieważne o co, co wykorzystujemy na, na frontendzie. Bardziej chodzi o to, że nie zawsze te frameworki nam w tym pomagają, żeby coś zrobić szybciej. Nie wiem, czy będziecie mnie dobrze słyszeć, bo jestem przy jednej z najbardziej ruchliwych ulic w Poznaniu. To jest taki codzienny element naszego spaceru. Jest też druga strona tego całego wykorzystywania tych, y, frameworków U I, bo oprócz tego, że one nam pozwalają właśnie przyspieszyć naszą pracę, to do tego właśnie sprawiają, że cały ten interfejs, y, wszelkich stron internetowych się unifikuje, się jakby ujednolica i staje się coraz mniej oryginalny. I moim zdaniem to jest właśnie, y, duża zasługa Bootstrapa, który po prostu jest wszechobecny i jest nawet, y, taka strona, która się nazywa Another Fucking Bootstrap Website. Y, I to fajnie pokazuje, jak Bootstrap zanieczyścił tak naprawdę, y, właśnie ten design stron, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę, jakie potworki niektórzy ludzie potrafią stworzyć, to może lepiej, że ten Bootstrap im narzuca takie ograniczenia, że ten Bootstrap im narzuca takie ograniczenia, bo po prostu przez to ograniczenie te strony wyglądają nieco bardziej, y, profesjonalnie. Natomiast zmierzam tutaj do tego, że wszelkiego rodzaju landing page, y, strony, które powiedzmy są trochę bardziej kreatywne, które powinny wyglądać, y, nieco bardziej unikalnie, żeby się wyróżnić właśnie gdzieś tam, to one moim zdaniem nie do końca potrzebują tego Bootstrapa, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy tak naprawdę ten C S S ze swoim gridem, ze swoim flexboxem oferuje naprawdę dużo, jeśli chodzi o możliwości tworzenia layoutów. Pawura, no cześć! Pawa, chodź. Bo jeszcze parę lat wstecz faktycznie było tak, że wspieranie I E osiem, dziewięć, dziesięć powodowało, że wykorzystanie Bootstrapa miało bardzo dużo sensu, z racji, że on miał te wszystkie zaślep-, nie zaślepki, te łatki takie, te polyfile, nazwijmy to C S S-owe, które pozwalały na to, że nasza strona faktycznie wyglądała dobrze, nie musieliśmy się martwić żadnymi, e, prefiksami i tak dalej. To wszystko było zrobione za nas. Natomiast teraz, kiedy tak naprawdę wsparcie dla I E dziesięć, jedenaście powoli wychodzi z użycia, ja wiem, że jeszcze to zależy. W ogóle wiecie, że w Stanach, y, zuży-, y, użycie I E jedenaście wynosi około dziesięć procent, a w Polsce około dwóch procent.
To kto jest trzecim światem? Ale to taka mała dygresja. Zawsze kiedy myślę o Bootstrapie, o Bulmie i tego typu rzeczach, yy, to wydaje mi się, że ich miejscem, ich takim docelowym zastosowaniem nie są strony, nie są landing page, tylko właśnie te miejsca w sieci, które wyglądają do siebie najbardziej podobnie. Z moich obserwacji wynika, że najbardziej podobne do siebie są te wszystkie admin panele, te wszystkie y, aplikacje, które tak naprawdę nie mają zbyt dużo kreatywności w sobie. One po prostu muszą być użyteczne, muszą być czytelne, muszą być y, wygodne dla użytkowników, ale niekoniecznie muszą tryskać po prostu efektami. Wiadomo, że to zależy od aplikacji. Są takie, które są i przepiękne, yy, i użyteczne, ale są też takie, które wyglądają jak każda inna aplikacja. I kiedyś właśnie widziałem taki wykład, w którym jedna dziewczyna tłumaczyła, że Bootstrap czy też inne frameworki U I są stworzone właśnie do tego, żeby szybko prototypować tego typu admin panele. Ja się z tym zgadzam i wydaje mi się, że to jest właśnie miejsce, w których tego typu narzędzia sprawdzają się najlepiej. Między innymi też dlatego, że w tego typu miejscach ta logika biznesowa, ta javascriptowa logika jest dużo bardziej zaawansowana niż na landing page'u i poprzez wykorzystanie takiego frameworka U I mamy po prostu więcej czasu na robotę z czystym JavaScriptem, a niekoniecznie na pieprzenie się z C S S-em. To, co jest fajne, to to, że te wszystkie style wewnątrz tych frameworków U I można sobie dostosować. One są w pewien sposób customizowalne. Trzeba tylko zawsze brać pod uwagę to, czy nie szybciej stworzymy coś bez tego frameworka, czy z tym frameworkiem, ale no to trzeba ocenić, biorąc pod uwagę po prostu to, jak wyglądają designy i bez tych designów jakby w ręce ciężko będzie to osądzić, ocenić. I tak powoli już kończąc ten wywód, chciałem jeszcze zwrócić uwagę na pewien taki głos, który się pojawia w tej dyskusji i moim zdaniem jest najbardziej absurdalny, czyli to, że wykorzystanie Bootstrapa jest po prostu dla leniwych, że jest dla osób, które nie chcą de facto pracować z C S S-em, bo, bo nie potrafią, bo im się nie chce. Czasami może nie potrafią faktycznie i Bootstrap jest dla nich jedyną opcją, żeby to wyglądało jako tako. Nie widzę w tym nic z lenistwa. Natomiast wykorzystanie tego typu narzędzi jest też po to, żeby po prostu sobie przyspieszyć pracę. Jeśli oceniamy swój projekt i widzimy, że na przykład designy nie są zbyt zaawansowane, nie są na tyle wymagające, żeby poświęcać im bardzo dużo czasu i tworzyć jakby te interfejsy od samego początku, to stworzenie interfejsu wykorzystując Bootstrapa jest po prostu racjonalnym wyjściem. I jeśli widzimy, że faktycznie musimy się bardziej skupić na tej y, sferze jakby logiki, no to zaoszczędźmy sobie ten czas i wykorzystajmy faktycznie jakąś bibliotekę. I taką ostatnią rzeczą, którą chciałem poruszyć, jest to, żeby nie za szybko uczyć się tego typu rzeczy. To są proste rzeczy do nauczenia i wykorzystujmy je tylko wtedy, kiedy naprawdę czujemy, że musimy, że nasz projekt tego wymaga. Bo bardzo często gdzieś na tych forach widzę, że ludzie pytają jakieś takie podstawy związane z C S S-em i widzę, że wykorzystują przy okazji Bootstrapa, czyli uczą się tak naprawdę tego wszystkiego. Czekajcie, tylko się postawię tutaj.
Uczą się tego wszystkiego tak naprawdę za szybko, wykorzystują narzędzia, które, y, tak naprawdę ich przerastają i nie potrafią zrozumieć tego, jak działa C S S od samych podstaw, więc, y, tego typu wykorzystanie Bootstrapa, Bulmy czy czegokolwiek innego jest po prostu absolutnie bez sensu. Więc taka rada, którą mógłbym dać wszystkim początkującym, jest taka, że jeśli nie znacie jeszcze dobrze C S S-a, to najpierw nauczcie się go porządnie, zrozumcie, jak on działa, zrozumcie te wszystkie techniki layoutowania, zrozumcie, jak działa Flexbox, jak działa grid, co oferuje nam Bootstrap względem na przykład grida C S S-owego. Może to też jest, y, ciekawy pomysł na odcinek. Natomiast nie róbcie tak, że nie znając kompletnie C S S-a, ładujecie się od razu w Bootstrapa i zaczynacie robić na podstawie tego swoje strony, bo z jednej strony wam to zaszkodzi, po prostu nie, nie nauczycie się C S S-a wtedy, kiedy powinniście się go uczyć, a z drugiej prawdopodobnie zrobicie coś źle i wasze strony i tak nie będą wyglądać tak, jak powinny, więc, y, trochę szkoda na to wszystko czasu. Już w domku. I mam dla Was jeszcze ostatnią bardzo ciekawą rzecz. Tydzień temu zapowiadałem, że współpracuję z ReactiveConf nad pewną niespodzianką dla Was i w końcu czas to wszystko ogłosić. Przede wszystkim, jeśli chcecie wybrać się na ReactiveConf, to jeśli wykorzystacie kod helloroman na stronie ReactiveConf kupując bilety, to macie dwadzieścia procent zniżki. Całkiem sporo. Więc zachęcam Was do wybrania się na tę imprezę, ponieważ będzie tutaj sześćdziesiąt speakerów, czy też prelegentów, trzy sceny i ten festiwal ma aż trzy dni. Podczas tej konferencji będzie można spotkać naprawdę niesamowitych ludzi, takich jak na przykład Kyle Matthews, czyli twórca Gatsby'ego, czy Sean Larkin, jeden z twórców Webpacka, albo twórca Webpacka. No w każdym razie to jest gruby temat, żeby spotkać tych wszystkich herosów frontendu w jednym miejscu, więc serdecznie Was do tego zachęcam. A jeśli bardzo chcecie się tam wybrać, to mam dla Was jeszcze całkiem fajny konkurs, bo ja wybieram się tam też z taką cichą nadzieją, że będę mógł tych ludzi wypytać. I chciałbym też wypytać ich w waszym imieniu, więc chciałem zorganizować tutaj konkurs, który będzie polegał na tym, że możecie sobie wejść na tę stronę, znaleźć speakerów, którzy was interesują i wymyślić pytanie, które chcielibyście im zadać i dlaczego chcielibyście im zadać to pytanie. I wysyłając do mnie maila na adres hello roman kropka vlog małpa gmail kropka com możecie wysłać mi właśnie maila z tytułem konkurs, zawierając w nim trzy informacje. Jaki speaker, jakie pytanie i dlaczego takie pytanie. Ja na podstawie tych zgłoszeń konkursowych wybiorę to najciekawsze, wnoszące najwięcej wartości. Postaram się zadać to pytanie, będąc tam na tym evencie, a przy okazji możecie wygrać jeden bilet na ReactiveConf. To jest bardzo wartościowa nagroda, także warto o nią powalczyć. Zachęcam Was do wzięcia udziału w tym konkursie. Sam jestem ciekaw, jakie pytania wymyślicie, więc podsumowując, wysyłacie maila z pytaniami na mojego maila hello roman kropka vlog małpa gmail kropka com.
Znajdziecie jeszcze raz cały ten regulamin konkursowy w opisie do tego odcinka, także nic nie zginie. Czekam na wasze zgłoszenia do ósmego września, a wyniki zostaną ogłoszone w Dzień Programisty w tym roku, czyli trzynastego września. I pamiętajcie jeszcze raz, z kuponem hello roman w koszyku zakupowym tutaj na stronie macie dwadzieścia procent zniżki na bilety na ten event, w razie gdybyście jednak nie wygrali konkursu, na który też was zapraszam. Także wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na razie. Fawa, a ty jakie pytanie byś zadała? I, ale komu byś zadała to pytanie? Fawa? Fawa? No tego już się nie dowiem, tak? No dobrze.